Powraca słynna w całym kraju tęcza na placu Zbawiciela. Czy znów będzie płonąć? Przynajmniej coś się działo i zarówno lewaki, jak i prawaki miały co robić. Jedni się bawili i gasili, a drudzy podpalali. Teraz jednak to warszawiacy chcą z powrotem tęczę. Tak zdecydowali w głosowaniu w ramach budżetu obywatelskiego. Projekt pod nazwą Łuk LGBT+ poparło 6811 osób, co wystarczyło, aby został on zakwalifikowany do zrealizowania. Jak sprawę komentuje prawica? Łukasz Warzecha, mój kochany prawicowy dziennikarz, który przepada za laniem psów, napisał o powrocie tęczy tak.
Na plac Zbawiciela ma wrócić LGBT-owska tęcza, bo w projekcie budżetu obywatelskiego poparło ją 6 tysięcy osób, czyli prawdopodobnie akurat tyle, ilu jest aktywnych członków lewackich jajeczek. Budżet obywatelski w obecnym kształcie to sroga patologia i narzędzie do realizacji bzdurnych, utrudniających życie projektów, do których zatwierdzenia wystarczy skrzyknąć kumpli z miasto januszowych organizacji.
Część komentujących uważa, że jest to marnowanie pieniędzy podatników na promocję zboczeń i dewiacji. I tu pełna zgoda, należy jak najszybciej zlikwidować fundusz kościelny. Ponoć za każdą akcję podpalenia tęczy przez Grzegorza Brauna norwescy black metalowcy zapowiedzieli, że spalą jedną Także ja kupuję popcorn i czekam na wreszcie porządną imprezę w stolicy.
Kapliczkę.
Jestem ciekaw, co wy sądzicie o tęczy na placu Zbawiciela i co uważacie o budżetach obywatelskich.